Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witajcie w sklepie 19 sierpnia 2022 roku. No i co, zobaczmy, co dzisiaj będzie. Dzisiaj podobno nowy pakiet zadań awansu, więc zobaczmy. Ok, mamy zestaw ponadczasowe piaski za 2000, samum za 1200, jatagan za 1200, Chrono za 400, emblemat za 500, dalej mamy samolot za 300, wyskok za 1200, potrójne ryzyko za 1200, wsad za 800, tablica za 1200, koszykarz za 500, zadziora za 1200, strażniczka zwiadu za 800, kibicowanie za 800, pełny przechył za 500, złota motyka za 800, dance monkey za 300. No i co? Nowy pakiet zadań awansu Fantazmata. Fantazmata. Mata? Ciekawe, ciekawe. No i tak się prezentuje skinek. Taki mamy do niego, proszę Państwa, styl bez nakrycia głowy i cyborg. Także tak to się prezentuje. Mamy też oczywiście plecak z takimi stylami, kill off z takimi stylami. No i tak się prezentuje, czyli 1200 fałdolców. Znaczy za 1200 fałdolców oczywiście można to kupić. Skin, plecak, malowanie, kill off, no i wyzwania, dzięki którym będzie można odblokować za darmo 25 poziomów. Tak? 25 poziomów czy więcej? Chyba 25. No. No i nadal mamy Dragon Balla w sklepie. Także co widzowie, jeśli sklep się podobał, to pamiętajcie, sub, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.